Cześć, tu Taoczin i witam was na streamu odcinku. Nie wiem, czy ja to wrzucę, czy nie wrzucę. W każdym razie to jest finał takiego jednego turnieju i aktualnie gra się będzie toczyć pomiędzy... Ła, nie wyciszyłem streama. Gra się będzie toczyć pomiędzy mną a Pride. Tak, to jest Diamond 1. No i jak wiecie, mam platynę 1, no i może być dość ciekawie. Ogólnie walka będzie się toczyła o klawiaturę. Za drugie miejsce jest myszka. Link będziecie mieli do drzewka w opisie, więc jak ktoś chce zobaczyć, tam wszystko jest nawet opisane, bo jest drzewko i potem jest instrukcja. Jaką myszkę, jaką klawiaturę i za trzecie miejsce jaką podkładkę. Wszystko tam możecie sobie sprawdzić. Dobra, tak. Dobra, chyba mogę już powiedzieć, żeby wystartowali. Wyłączam Facebooka, wyłączam to. To w sumie mogę zostawić. Albo właściwie to tak. Pop-out chat. Zamykam to. Zamykam to i ready. Nie spopautował mi się czat, no jaki niedobry czat. Jaki on niedobry. Teraz mi się spopautował. Nawet nie wiem, czy będę miał możliwość na niego patrzeć. Dobra, dobra. Niech startuje.
Jest, poszło. Okej. Ogólnie z góry uprzedzam tych, co już weszli, że jeżeli będę miał lagi, to wyłączę po prostu. Gryfy Udyra for the win. Nie, what the fuck. <laughs> On już swoją postać wybrał i to jest Kayle. I ja w tym momencie mam ogromny dylemat. Przez cały turniej grałem jedną postacią i to był Janik. I praktycznie mógłbym grać nią dalej i chyba tak właśnie uczynię, ale jedną rzecz wiem na pewno. Że Xin jest w stanie pojechać Kayle, ale to cały czas byłoby ryzyko, bo jednak cały czas gram jedną postacią i teraz jakbym ją zmienił, nawet na mnie Cho'Gatha wzięli w mecz temu, co było całkiem niezłym pikiem, bo przecież to kontra, a i tak wygrałem. Więc ja chyba nie będę zmieniał decyzji.
Śmierć jest dopiero początkiem.
Znaczy ja wiem, że są lagi na serwerach, ale wydaje mi się, że ja mogę mieć lagi przez streama osobno. Skąd wiem, że piknął Kayle? Bo widziałem jego historię i grał wszystkie poprzednie mecze w tym turnieju właśnie Kayle. Tak jak mówiłem, jest Kayle. No ten ping. 50 to jest chyba jeszcze akceptowalnie, ale jak już jeszcze te 70, no może, ale jak już skoczy gdzieś wyżej. A w momencie jak mówię, jak już skoczy, to od razu skacze, nie? Nie, wolę polską wersję Lola. Jakoś tak mam. Taki ze mnie zimny drań. Haha. Hehe. Hi, ho, ho. Nie, ja mam kapitanowie Malzahara bodajże. Nieszczęsna Liga Platyna 1. Plus 4, minus 4. Nawet już ostatnio minus 5. Bo 4 z rzędu przegrałem. Nie, 6 z rzędu, przepraszam. <laughs> Bo trzeba umieć angielski, ole pocisk. Dla mnie to nie jest problem, tylko bardziej mi się podoba polska wersja.
Zajmuj most. Yorick Mori.
Jednego, czego nie sprawdziłem, to jaki item on preferuje robić.
Artefakty dla zasłużonych.
Witaj w Howling Alley.
Ale chyba idzie się domyślić, więc ja tutaj nie będę zbytnio kombinował.
Potężna broń. Wszystko ma swój koniec.
I zagram tak, jak zagrałem w pierwszym meczu. Wziąłem kamerkę. A, jest odłączona, teraz jej nie będę podłączał.
Pojawiły się stwory.
Życie jest ulotne.
Ale powiem szczerze, że FPS-y mi spadły. Mam zaledwie 100 coś.
Moim darem jest śmierć. Ręcz.
AP. Więc ja tu popełniłem lekki błąd.
Ktoś mnie potrzebuje?
Ale to nic, to właściwie nic złego. Ten błąd jakoś się wybitnie na mnie nie odbije. Zważywszy na fakt, że
Odpowiedzi znajdują się pod ziemią.
i tak item, który mi poleci, mi się z tego przyda na Kayle, bo to jest taka postać, która i tak jak się buduje AP, i tak idzie attack speed, bo to ona się opiera na attack speedzie, więc ten item, który złożę, na pewno mi się przyda mimo wszystko.
Obudź się z tym, co nie realizowałem. Najsłodsze jest ostatnie tchnienie.
Na razie to całkiem nieźle mnie harasuje. O, zjebałem. Ale to nic. Ja mam sustain. Ona jedynie spotków.
Silne ciała są takie delikatne.
Byleby za dużo creepów nie umieć. Dobra, gościu wystrał się z many. I to dobrze mi wróży w tym momencie.
Dołącz do mnie w wieczności.
Bo on nie będzie miał jak do creepów podejść, bo jest melee. Proszę bardzo.
Kolejny gość Shadow Isles.
A OP Kayle tym się cechuje, że bez many to już w ogóle nic nie zrobi. No będzie oszczędzał manę na pewno na tego swojego skilla, bo inaczej by nie mógł grać na E.
Wszystkim pisane jest jedno.
Więc na razie to jego harasowanie z Q No i to był chyba lekko twój błąd, kolego. Dobra, spalona bariera.
Odpowiedzi znajdują się pod ziemią.
Zgarnie sobie apteczkę. Znaczy nie był jego błąd. Stracił barierę, ale zyskał tyle, że ja muszę trochę dalej pójść, żeby sobie manę odnowić. A on w tym momencie ma całą, bo zgarnął wszystkie trzy. I dobrze zrobił.
Czy słyszysz bóle?
Ale nie przemyślał takiego jednego faktu, że apteczka respi się 3,50.
Wszystko ma swój koniec.
Oprócz tego, że trzeba pamiętać pierwszy resp apteczki, trzeba jeszcze pamiętać, że ona respi się co 40 sekund. To też jest dość istotna sprawa.
Do piachu zginie. Wszystkim pisane jest
Nie, nie, Katie, jeszcze tej apteczki nie ma. Nie zapisałeś sobie, gościu, no to teraz żałuj. Tamtą sobie zgarniesz.
Będą łzy wspaniałe zwłoki.
I apteczka będzie się respić za 3 sekundy. Jest. 5,13.
Moim darem jest śmierć.
Jak tam creepy? Dokładnie tyle samo. Więc na razie ok, myślę.
Najsłodsze jest ostatnie tchnienie.
Ogólnie w trybie gry... O, ulti poszło. No ja swoje chyba niepotrzebnie spaliłem.
Zapamiętasz, Yorick Mori.
Kurde. Tym W też pierdzielnąłem jak pierdzielnąłem. Wow. Zasięg wieży ciutop. Jeszcze pójdziemy po moją. Dobra, i teraz mamy przewagę. Możemy próbować ją zabić. Ona jest bez ultimate'a. Ja co prawda też, ale mój w fightach aż tak się bardzo nie przydaje. Jak jej bynajmniej.
Dołącz do mnie w wieczności.
Ale to jeszcze będzie mnie bolało, bo ona będzie miała coraz więcej tego AP, coraz więcej tego heala, bo w końcu zacznie go maksować. A?
Pogódź się z tym, co nieuniknione.
A lagi lekkie są.
Czy słyszysz bóle?
Pełnią. Ktoś mnie potrzebuje?
Lag.
Pogódź się z tym, co nieuniknione.
Teraz chyba wygrywam, tak, wygrywam o 5 creepów. Ha! Ulti. Ale ładnie, ładnie, ładnie rzucone ulti w odpowiednim momencie. Gościu widział, że jestem już w range'u. Zdecydował się na użycie jego. O! Dobrze rzucone Q. Ale tym razem niestety już mu to nie pomogło.
Pierwsza krew.
Do piachu.
Dobrze, więc mamy 3300 do wykorzystania. Jest Nashor Tooth, czyli to, co ja się spodziewałem, a ja w tym momencie składam item, który za każdym razem, jak dotrzymam hita, zmniejszam prędkość ataku o 15%, czyli w tym momencie kontruję go tak, jak chciałem. Robię to. Wkładam sobie Magic Resista i myślę, że to będzie odpowiedni item. I do tego jeszcze trzy potki, które jakoś wybitnie nie wpłyną na rozwiązanie całej gry, ale mogą trochę uratować dupę w pewnych sytuacjach.
Jest śmierć.
Dobra, pół wieży straciłem, może trochę za dużo się zastanawiałem, nawet więcej niż pół, bo 3/4. Mój damage trochę dzięki Manamunowi wzrośnie.
Odpowiedzi znajdują się pod ziemią.
A sustain, odporność na magię jest i zmniejszenie attack speeda jest, więc teraz ta walka będzie trochę inaczej wyglądać. Powinienem zyskiwać powoli przewagę, taką znaczną, ale to jest cały czas Kayle. Ona, o, prawie nie dorwałem, ale to ten mój damage nawet na odległość jest naprawdę duży, dzięki temu, że mam tego Manamuna.
Najsłodsze jest ostatnie tchnienie.
I strasznie dużo się leczę se. Przez co Yorick jest naprawdę świetnym pickiem w grze 1 na 1. A dobrze, w dobrym momencie naprawdę rzucę to Q. Niby, że już jestem i przez to mnie może spokojnie, znaczy niby już kitnąłem z tego, a tu jednak brakuje troszkę i Niestety nie mogę hitnąć, a gościu mnie może spokojnie kajtować. O, o, o! Nie wykorzystałem Ignite'a, ale on miał jeszcze ulta, chociaż no chyba byłoby bardziej korzystnie dla niego Ignite za ulta. Chociaż mógłbym wtedy spokojnie. Jest ulti z jego strony, bardzo ładnie rzucone. Dosłownie już w ostatniej chwili jeszcze barierę spalił i dobrze ją spalił, bo mój Ignite trwał nieco dłużej niż jego ultimate, przez co byłby w dupie. Mimo wszystko, to jest cały czas Yorick, ja jestem w stanie
Pamiętasz, Yorick Morn?
cały czas harasować przeciwnika, kajtować. On mnie stara się kajtować, ja jednak cały czas go harasuję i mimo to, że otrzymuję damage, jestem w stanie się z niego wyleczyć.
Ktoś mnie potrzebuje?
A on nie. To jest to. Mimo że ma jakiegoś tam heala, mimo że ma dość dużo tego AP, nie jest w stanie się wyleczyć z tego damage'a, który ja zadaję w momencie, gdy go gonię. Dobrze, użyłem tutaj, jak widzicie, ultimate'a po to, żeby szybciej spuszować wieżę. Właściwie to jest najbardziej użyteczne <laughs> użycie ultimate'a w przypadku Yoricka w 1 na 1, przynajmniej ja to tak widzę. O, teraz będzie lekkie kajtowanie. O, ale w dobrym momencie użyty heal przez niego, że ostatecznie nie użyłem na nim Q. Dobrze, dobrze, kajtuję, dobrze.
Ma swój koniec.
Teraz spokojnie cofnę się nawet po tą ostatnią apteczkę, żeby
Odpowiedzi
lekką przewagę zyskać. Widzicie, ona ma już pół HP, nawet poniżej. A ja mam praktycznie całe, prawie że całe, no całego nie mam. I całe jej harasowanie wcześniejsze
Życie jest
spełzło na niczym. Dobrze.
moim darem.
Yorick to jest jednak niepowstrzymany potwór na tą mapę.
Usłyszysz bóle.
Nie, te już apteczki nie zbiorę. Chcę się zabić w końcu.
Kolejny gość Shadow Isles.
Pytanie, czy zdążę. Zdążyłem, a oprócz tego odpaliłem sobie ultimate'a i jeszcze zharasuję gościa i wieżę.
Żeby nie miał tak łatwo. W tym momencie idzie Spirit Visage i Merkurki całe od razu. Żeby jeszcze ten Magic Resist wzrósł. Jak widzicie, w tym momencie mam 140 armora, 145 Magic Resista. Obniżam attack speed z każdym hitem.
Pogódź się z tym, co nieuniknione.
Zniszczono twoją wieżę.
Wszystko ma swój koniec. Silne ciała są takie delikatne. Więc ktoś mnie potrzebuje?
W każdym razie, jeżeli chodzi o same mecze 1 na 1, jestem ciekawy, w jaki sposób bo podobno mają być.
Najsłodsze jest ostatnie tchnienie.
Napisałem to. Podobno mają być. Jestem ciekawy, jak będą, no, jak będą chcieli zbalansować Yoricka. Czy wprowadzą bany, bo to by się na pewno przydało tutaj.
Ulotne.
Chociaż nie można powiedzieć, że jest niepokonany, bo widziałem naprawdę mecz, gdzie ładnie zagrana inna postać była w stanie go pojechać, ale to też zależy, kto gra, jak gra. Naprawdę różnie to bywa.
Dołącz do mnie.
No ogólnie to nie jest mój pierwszy <laughs> turniej, pewnie jak niektórzy wiedzą, 1 na 1 i ja już trochę obeznany jestem w tym. Dzięki czemu no, zdecydowanie łatwiej mi tutaj było
Wszystkim pisane jest jedno.
niż tym, którzy na przykład pierwszy raz grali. Ładnie wrzucony ultimate. Naprawdę, gościu widać, że jest ograny swoją postacią i dokładnie wie, kiedy używać swojego ultimate'a i jego gra jest no, na pewno nieprzeciętna, ale tutaj zdecydowanie przewaga postaci. Ale niestety, albo stety, w meczach 1 na 1 wybór postaci jest praktycznie najważniejszą
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
ze wszystkich części gry, że tak to nazwę. Przede wszystkim dobry wybór postaci.
Zapamiętasz mój
No kurde!
Odpowiedzi znajdują się pod ziemią.
Kappa. Przepraszam, przepraszam, nie chciałem. Naprawdę nie chciałem. O! Ładny ultimate! Ale niestety przeciwnikowi, wydaje mi się, nie uda się zabić mnie nawet jeden raz.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Ktoś mnie potrzebuje?
Dobrze. Teraz jest moment, tak, jest Void Staff ze strony mojego przeciwnika, więc ja pójdę dość w ciekawy sposób, to znaczy postaram się iść all YOLO. Mogę się trochę na tym przejechać, ale zważywszy, że już jest praktycznie koniec, pójdę na całość. Albo wiecie co? Myślałem, że pójdę na całość, a jednak nie do końca. Będę tego potrzebował. A co mogę sobie jeszcze dorzucić? Jakieś obrażenia teraz. A kij Doran's Blade, tak kończymy grę.
Pisane jest jedno.
Zniszczono twoją wieżę.
Znaczy przynajmniej mam taki zamiar skończyć grę, ale czy to wypali, to się okaże.
Odpowiedzi znajdują się pod ziemią. Zapamiętasz, Yorick Morn. Moim darem jest śmierć. Życie Pogódź się z tym.
<laughs> Rozpierdolę cię w imię ponurego. <laughs>
Najsłodsze jest ostatnie tchnienie.
Dobrze.
Wspaniałe słowo.
Ale dzielnie się broni, trzeba przyznać, że naprawdę gracz jest nieprzeciętny. Ale niestety przy moim Yoriku musi polec. Prędzej czy później.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Walcz o Freljord!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, nawet Manamiut mi się wbił. Nieźle. Jeszcze nie miałem gry tak długiej, żeby mi się zdążył Manamiut wbić. No nic, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten finał. Jednak nie skusiłem się na tego Xina i może dobrze. Jak już się jednej postaci ktoś trzyma, to niech się jej trzyma do końca. Naprawdę nie warto według mnie kombinować. No i co są te wyniki? Czat szaleje. <laughs>